Orbit, ale upewnijmy się. Mam iść Fizzem na A D carry, tak?
Tak.
Fizz A D carry.
My lips black. I look like Eazy-E. Snap back to the back. Y'all can't fuck with me.
Jak już drugi raz będę grał tym Fizzem tak na, z dupy pozycji.
Możemy się switchnąć.
A co, chcesz grać sam na dwóch?
Może być.
<laughs>
We can try.
Dobra, dobra, dobra.
Ej, Ivern! Przyjacielu!
No co ja ci tam zrobię?
No pomóż!
No co ja, ja nie mogę stworów!
Ej, ale Martyna!
Co?
Ja farmię. Tak?
Do dżungli pójdziesz?
Czy nie Tak? Bo pójdę zaraz do dżungli.
Można wziąć masterki jeszcze.
Ja pierdolę, i co teraz? Marian?
Po chuj się patrzy, by kurwa przy pociągu mocno to...
No już przestań. Po chuj tu wjechałeś?
Patrz na to.
Zrobiłem!
Ma!
Odejdź! Co to ma...
Czemu sobie ulka jest w ogóle? Już jest jakaś.
Dobra, jeden za jeden, to
Nie mają...
Dobra.
Tristana nie ma flesza ani heala.
Tak, dobra.
Dobre.
To było so sad. Zostałem od Leony z trzy ceceki.
Nie kłam, bo ma piąty level, więc może maksymalnie dać dwa ceceki. Więc przestań kłamać.
No ale jeszcze trzeci od Xina dostałem.
Przestań kłamać. Dobra, patrz, ja się w niego teraz wbijam i go zabijam.
Okay.
Martyna, daj mi spi... O.
Oh, look at the cleanse, look at the moves! What was that?
No nie, znowu! Znaczy dobrze, zabiłeś.
Hey, what up, bitch?
Patrz, zabiłem, ja mam Wiewiórkuj.
Masz wiewiórkę? Wiewiórkuj go.
Uj.
Jeszcze autos!
Jak łatwo.
Łatwo! Super, ekstra, wygrywamy mida. W życiu niejednokrotnie spotkasz się z trudnym wyborem. Kluczem do sukcesu w tego typu sytuacjach jest wiedza o tym, czego potrzebujesz, by zwyciężyć. Uwierzysz mi czy nie, grając dwóch na jednego na midzie i wygrywając swoją linię, jedyne, czego potrzebujesz, to solidny gank.
Chodźcie bić! Chodźcie bić!
On ci...
Chodźcie bić! O kurde. <laughs>
<laughs> Mówiłem, że go porobi jeszcze.
Miał barierę. Nie.
Co to za koreańskie cooldowny?
Wiewiórka!
Wróciłem do gry.
No bo to mnie bolało.
O kurczaki!
<laughs> Co to był, co to był za flash w ogóle, Martyna?
Eee.
Co ty nie chciałaś osiągnąć? Przecież ty i tak bijesz z daleka.
Eee.
Hey, what up, bitch?
Co, frajerze? Zabiłem ją. Nie żyje.
Biegnijmy! Za tym zegarem!
Marcin.
Help me! Help me!
Tak.
Proszę.
Czemu Orbik po prostu nie powiedziałeś Nashor?
Patrz. <laughs> Ale łatwo.
Tiger do was idzie.
A D carry pod A P.
Pomóż mi też. Nie.
Dobra, on się topi.
Aj!
Nie mów. Co to ma być?
Ulala.
Backdoor.
Weźcie się ogarnijcie w ogóle. Zacznijcie być dla mnie godnym przeciwnikiem.
Kończ. No to.
Nie kończycie, nie kończcie, nie kończcie, ja muszę jeszcze Runana mieć.
To ci zakończy.
Nie.
Restart!
Czy to jest Ivern Backdoor? Mam nadzieję, że cię tam zabiją, bo jeszcze chcę trochę ich pokosić, nie? Że wiecie, że ja taki dobry jestem, czy coś. Boss. Boss. I o co chodzi? O co tutaj chodzi?
Uh. Yo, uh. My crew is all fired up. Y'all better just wise up. What? Everybody getting sized up. Yeah. Before we all rise up.